Prokrastynacja jest skuteczna, spełnia ona swoją rolę. Przede wszystkim ostatecznie sprawia, że wykonujesz zadanie, nawet jeżeli nie jest to najlepsza możliwa praca. Przynosi również tymczasowe poczucie ulgi, rozluźnia napięcie, odsuwa stres na bok. Sprawia, że na chwilę czujemy się lepiej. Wszystko to kosztem jednego szaleńczego zrywu tuż przed deadline'em. Prokrastynacja szkodzi nam w dłuższej perspektywie. Krótkoterminowo jest to jednak zachowanie nagradzające. Konsekwencje przychodzą później i właśnie to sprawia, że jest to tak groźne zjawisko. Paradoksalnie jeszcze bardziej niebezpieczne są sytuacje, w których prokrastynacja prowadzi do sukcesu. Niekorzystny proces przynosi korzystny rezultat. Mózg pod wpływem nagrody otrzymuje sygnał, że jest to optymalne rozwiązanie. Pozwala na ucieczkę od stresu i dyskomfortu, a jednocześnie nie wiąże się ze znaczącymi kosztami. Może nawet przynieść zysk. W taki właśnie niewinny sposób rodzi się nawyk, niekończący się cykl stresu i redukcji napięcia. A jeżeli chcesz dowiedzieć się o prokrastynacji więcej, odwiedź YouTube Athletae i stronę internetową athletae kropka p l.